Stróże prawa, obrońcy uciśnionych, nasi nocni strażnicy i zawsze sprawiedliwi funkcjonariusze. Pewnie już wam ryje wykręca na samą myśl, jaki to dis zaraz poleci na nasze służby mundurowe. Ale niestety was rozczaruję. Nie należę do tych, którzy z dumą noszą bluzę z wielkim napisem HWDP, a potem skomlą na komendzie, że im rower ukradli. Ja nie wiem, kurwa, co wy w życiu robicie na ulicy i na co dzień, że tyle osób stało się ofiarą policji, że pobili, że szarpali, że wjebali na 24 godziny do aresztu, że przeszukali do gaci, że kurwa nie wiem co jeszcze. Jak żyję, piję i palę to i owo, nigdy żaden policjant nie obił mi ryja, nie spakował na kopach do suki, nie mówił, żebym zamknął ryj i nie pyskował. Nie jestem gangsta ziomem, nie wiem, co to znaczy żyć na krawędzi, nie ukrywam. Jestem typową miejską pizdeczką i jak na złość akurat mnie policja nigdy nic złego nie zrobiła. Owszem, dostałem parę mandatów za picie, parę razy wlepili mi papierek za zbyt głośną muzykę. I co? I chujów 100, ani mnie to ziębi, ani grzeje. Łamałem prawo, chujowe, bo chujowe, ale skoro się na nie godzę, to czemu mam nie ponosić konsekwencji? 100 złotych dupy nie urywa, a i tak najczęściej obniżają do 50 złotych za śmiecenie. Podczas wlepiania to ludzie dziękują i jęczą, że nigdy więcej, pani władzo, tylko raz się zdarzyło, a potem skanują te chujowe mandaty i na fejsa z dopiskiem niebieskie kurwy mnie spisały, obalić rząd, jak za komuny esbecja jebana. A to wszystko mazane przez ludzi urodzonych po 90. Mam wrażenie, że każdy dziewiętnastolatek jest synem samego Rambo, bowiem nie boi się niczego i nikogo. A ludzie, którzy narażają życie na łapanie pijanych wariatów na ulicy czy szaleńców, są dla nich śmieciami, którzy nie mają innego celu, jak utrudniać im życie. Czy naprawdę, tak z ręką na sercu, potraficie przyznać przed samym sobą, że gdyby w spokojny sobotni poranek do waszego mieszkania wpierdoliła się banda 40-letnich kutasów, którzy łamią wam nogę, opierdalają pół mieszkania i jeszcze na odchodne walą w pysk waszą matkę, nie zadzwonilibyście po policję? Zawsze jak trzeba pomocy w skrajnych sytuacjach, to numer 997 sam się wykręca, ale na co dzień to psy i smerfy, jebać szacunek, liczy się tylko ten z ulicy. Może każdy z was ma wujka w prokuraturze albo jego brat jest adwokatem, bo takie historie słyszę nagminnie. Nikt się nie boi, wszyscy mają wyjebane, ale potem do domu przychodzi wezwanie przedsądowe za niezapłacony bilet i wszyscy srają po gadziach, bo mama zobaczy i będzie dym. Ja nie mówię, że wszystko jest w porządku z naszymi służbami, że nie ma łapówek, przekrętów, pojebanych ludzi na różnych szczeblach, zdemoralizowania, obojętności, niekiedy nieuzasadnionej przemocy. Wystarczy poczytać gazetę, by zobaczyć, ile afer co miesiąc wycieka w kręgach policji. Pytanie moje jednak brzmi, jaką wy, krzykacze kurwa i wandale na poziomie rzucania kamieniami w szybę przystanku, macie solucję na ten problem? Wszystkich zwolnić? Jakaś reforma? Macie w ogóle kurwa pomysł, czy chcielibyście tylko chaos i pseudoanarchistyczne gówno? Czy naprawdę sądzicie, że gdyby policja na jeden tydzień przestała pracować, bylibyście panami osiedla albo dzielni? Są ludzie, którzy mają w domu prawdziwą broń, a nie taką na monitorze, i są ludzie, dla których zdobycie fraga wygląda troszeczkę inaczej niż dla was. Kto was wtedy poratuje?
Owszem, chujowo się czyta, że jakieś pajace wjebali się do domu staruszki, bo myśleli, że znajdą tam laboratorium fety, a jedyne co zrobili, to wysłali kobietę do szpitala. Chujowo się czyta o machlojkach finansowych, o umorzonych przestępstwach, za które normalny obywatel siedziałby już w pierdlu. Kiedy jednak wracam sobie w piątkowy wieczór do swojego domu, a na ulicy widzę 20 chłopa z szalikami na ryjach, czerwonymi racami, łańcuchami i obłędem w oczach, to dziękuję wszystkim bożkom tego świata, że jest tam gdzieś ktoś, kto stanie po mojej stronie. Nawet jeśli wcześniej połamie mi nogi.